Siema.
Hello.
Siema.
Co wy na to, by się spotkać?
Sissy sees Godzilla.
A jej co?
Nic, pewnie wróci.
Nie mogą się o tym dowiedzieć, że tak naprawdę jestem chłopakiem. Okej, wracam na grupkę, coś wymyślę.
Dlaczego wyszłaś?
Yy, bo mama mnie wołała.
Co to za głos X D?
Zmieniłaś płeć?
Co nigdy.
Okej, to kiedy się spotykamy?
Dwóm może jutro?
Mi pasuje.
Mi też.
A ci Lily?
A tak mi chyba też, ale nie obiecuję.
Okej, to o piętnaście w parku.
Okej, ja już kończę, bo idę spać.
Ja w sumie też dobranoc.
I co ja zrobię? Oni mnie znienawidzą, że ich okłamuję. Dobra, idę na spacer odpocząć. Czekaj, czy to jest Antosia?
Czemu stoisz na środku?
Bo chcę X D.
Czekaj, kojarzę ten głos. Lily?
Jaka znów Lili?
Ty już dobrze wiesz. Przyznaj się albo powiem gru.
Tak to ja Lili?
Czemu zmieniłaś płeć?
Jestem chłopakiem od urodzenia.
Jak grupa się dowie, to cię wywalą.
Wiem, ale bardzo was lubię. A pomożesz mi to odwrócić?
Myśli, on mi się chyba podoba. Tak, pomogę ci.